Dzień dobry, dzień dobry. Fanti, pozdrawiam, witam wszystkich serdecznie. Poranek. Znaczy dla mnie poranek, może wy już zapindalacie w pracy, ale tak to jest, jak człowiek ma wolne, to może się troszeczkę poopierdzielać. Pozwoliłem sobie pospać troszeczkę dłużej, ale właśnie szykuję się do wyjazdu. Jak widzicie, z tyłu Jadzia w garażu, zacne miejsce, ale uwaga, uwaga, uwaga! Może już nawet ślepnie was, oślepia strasznie. Nie, no ja, ja też oślepiam, pięknie. Jak na razie jest słoneczko, jest cudownie i mam teraz taką cichą nadzieję, o niebo jest cudowne. Mam taką cichą nadzieję, że dzisiaj mi się już mój żółty kondonik, który przed chwilą spakowałem, nie przyda. Tak liczę na to. Ja jestem gotowy do wyjazdu. Jeszcze szybka kawka i dziękuję za gościnę Leniowi. Pozdrawiam go bardzo serdecznie. Oczywiście jak przyjedzie na Śląsk, zapraszam go również do siebie. Do usłyszenia z trasy. Na razie, papa.